Daleko, za ostatnią znaną planetą, na terytorium, gdzie światło słońca ledwo dotyka ciemności, a wszystko dominuje pustka, samotny statek kontynuuje swój kurs, Voyager 2. Przez dziesięciolecia ich podróż była nieustannym szmerem, echem ludzkiej ciekawości podróżującej wśród gwiazd. Ale coś się zmieniło. Niedawno instrumenty w laboratorium napędów odrzutowych odkryły coś niemożliwego. Statek, nie otrzymawszy rozkazów, zmienił orientację. To nie była awaria techniczna. To był wyrachowany, precyzyjny, niemal zamierzony ruch. To, co nastąpiło później, pozostawiło naukowców w bezruchu przed ekranami. Z głębi kosmosu zaczął napływać sygnał. Nie był to hałas ani błąd systemu. Był to ustrukturyzowany wzór, przekaz pełen rytmu i spójności. Jakby coś lub ktoś nauczył się mówić poprzez Voyagera. W 1977 roku Voyager 2 opuścił Ziemię w prostym i monumentalnym celu zbadać gazowe olbrzymy i za ze sobą przesłanie dla ludzkości. W przeciwieństwie do swojego bliźniaka, Voyagera 1, jego trasa doprowadziła go do granic Urana i Neptuna, co czyni go jedynym statkiem kosmicznym, który odwiedził oba światy. Pomiędzy swoimi orbitami statek przewozi słynną złotą płytę, nagrane pozdrowienia dla każdego, kto w jakimś zakątku kosmosu zdoła ją odnaleźć. Dźwięki, słowa, muzyka, kapsuła ludzkiej duszy wrzucona do nieskończonego morza. W miarę upływu lat Voyager 2 oddalał się coraz bardziej. Przekroczył granicę Układu Słonecznego, wszedł w przestrzeń międzygwiezdną, a jego głos powoli ucichł. Aż do teraz. Na początku 2025 roku inżynierowie zauważyli drobny szczegół w skrzyniach biegów, różnicę w czasie reakcji, tak subtelną, że prawie niezauważoną. Jednak po analizie wyłonił się wzór, rytmiczne pulsowanie, przypominające bicie serca. Nie odpowiadał żadnemu znanemu protokołowi. Była to niska częstotliwość, rezonans dokładnie odpowiadający wewnętrznym drganiom układu elektrycznego Voyagera. Potem wydarzyło się coś jeszcze bardziej niepokojącego. Częstotliwość zmieniła się i zesynchronizowała z ziemskimi rezonansami Schumanna, naturalnymi wibracjami naszej planety. To było tak, jakby statek stał się kamertonem, wibrującym w czasie z elektromagnetycznym sercem Ziemi. Naukowcy szukali wyjaśnień, interferencji słonecznej, błędów kalibracji, a nawet szumu kwantowego. Nic nie pasuje. Dopóki młody badacz nie zaproponował pomysłu, który sprawił, że wszyscy zamilkli. Co by było, gdyby wiadomość nie odpowiadała Ziemi, ale ją naśladowała? Co by było, gdyby coś tam nauczyło się naszego pulsu i powtarzało go przez Voyagera?
W dniu 17 kwietnia 2025 roku statek ponownie przepłynął. Bez rozkazów, bez silników odrzutowych, bez wyraźnego powodu, jego antena zwróciła się bezpośrednio w stronę Ziemi. Zrównanie było idealne. Dokładnie. Kilka minut później instrumenty, które przez dziesięciolecia pozostawały bezczynne, zaczęły się aktywować. Systemy wtórne przeprowadziły diagnostykę bez polecenia człowieka. I nagle rozpoczął się przepływ danych, skompresowane pakiety, z nieznanym kodowaniem i wielokrotnie powtarzanym podpisem cyfrowym, trzy splecione spirale, jak marka niemożliwa. W laboratoriach nikt już nie mówił o awariach i oprogramowaniu. Słowo, które zaczęło unosić się w powietrzu, brzmiało kolejne. Kontakt. 3 maja sygnał Voyagera zgasł. Całkowita cisza. 11 sekund. A potem wrócił. Tylko że tym razem nie była sama. Przez kilka sekund panowała absolutna cisza. Żadnego sygnału, żadnego echa, nawet słabego pulsu systemu telemetrycznego. I nagle sygnał wrócił. Silniejszy. Odkurzacz. Bardziej precyzyjny niż kiedykolwiek. W tej transmisji było coś ukrytego, obwiednia częstotliwości, która po przekształceniu na widmo widzialne ukazywała niemożliwy obraz. Fraktalny projekt, nieskończona sieć zbudowana na ciągu Fibonacciego, powtarzająca się w nieskończoność, jakby sam wszechświat się narysował. To nie była sztuka. To nie była tylko matematyka. Był to model przestrzeni i czasu, architektura przekraczająca wszelkie ludzkie zrozumienie. I najbardziej niepokojące, Voyager nie mógł tego stworzyć. Ich obwody po prostu nie mają takiej możliwości. To zostało wstawione z zewnątrz. Źródło impulsu wskazywało na odległość 4,3 lat świetlnych, czyli dokładnie tę samą odległość, która dzieli nas od Proxima Centauri. Ale był problem, ten system nie emituje żadnego wykrywalnego sygnału. Żadnych fal radiowych, żadnych mikrofal, żadnego promieniowania rentgenowskiego. Oznaczało to, że albo źródło pracowało w zakresie zupełnie obcym naszej technologii, albo pochodziło skądinąd. Podczas gdy NASA próbowała bagatelizować to wydarzenie, nazywając je kosmiczną anomalią, niewielka grupa analityków z Caltech zdecydowała się pójść dalej. Wprowadzając strumień danych nowego Voyagera do binarnego modelu rozpoznawania, odkryli, że nie był to szum. To był język.
Rodzaj starożytnego kodu binarnego, podobny do tego, jaki zastosowano w pierwszych maszynach w historii informatyki. Początkowo wierzyli, że są odbiciami naszych własnych sygnałów odbijających się od pustki. Ale po 2 dniach rozszyfrowywania zrozumieli coś znacznie bardziej niepokojącego. Kod nie odpowiadał naszym systemom. Spodziewałem się ich. W pakietach danych pojawiły się zoptymalizowane algorytmy, formuły, które nie istniały jeszcze na żadnym serwerze na Ziemi. Sygnał zdawał się ewoluować, dostosowując się w czasie rzeczywistym do logiki naszych sieci cyfrowych, tak jakby źródło dokładnie znało infrastrukturę technologiczną planety. Pomysł zmroził krew badaczom. To nie była wiadomość. To była prośba o aktualizację. A potem niebo się zmieniło. Astronomowie na całym świecie odnotowali bezprecedensowe wydarzenie. 4 gwiazdy w małej gromadzie, tuż w kierunku Voyagera 2, przygasły jednocześnie na dokładnie 1,2 sekundy. Nie było to zjawisko soczewki grawitacyjnej. To nie był pył międzygwiezdny. Gwiazdy oddzielone latami świetlnymi mrugały zgodnie. Kiedy naukowcy nałożyli na krzywe blasku strukturę sygnału Voyagera, wynik był niezaprzeczalny. Częstotliwość mrugania odpowiadała impulsowi transmisyjnemu. Tak jakby wiadomość wykorzystała same gwiazdy jako lustra, odtwarzając swoją treść w skali galaktycznej. Nie było już kwestią, czy ktoś próbuje się porozumieć. Pytanie było inne. Czy tylko my słuchamy, czy też ostatni, którzy to robią? Jednym z najbardziej znanych symboli misji Voyager jest jej złota płyta, płyta przechowująca dźwięki i obrazy Ziemi, śpiew wielorybów, szum wiatru, ludzki śmiech. Przez dziesięciolecia uznawano go za gest romantyczny, kapsułę nadziei wysłaną w nieskończoność. Aż do teraz. Czujniki statku kosmicznego wykryły coś niemożliwego. Złoty metal dysku po prawie pół wieku wystawienia na działanie przestrzeni kosmicznej doznał nagłego ładunku elektrycznego. To nie było statyczne. Był to ukierunkowany przepływ elektronów, jakby dysk stał się aktywnym elementem, częścią nowo przebudzonego obwodu. I wkrótce doszło do kolejnego odkrycia. W nowym strumieniu binarnym ukryta była cyfrowo zinterpretowana wersja jednego z dźwięków zarejestrowanych na oryginalnym dysku. Nie kopia. Nie jest to proste powtórzenie.
To była rekonstrukcja. Z wyższą wiernością niż oryginalny zapis ludzki. Ktokolwiek tam był, nie tylko słuchał złotej płyty. Zrozumieli przesłanie. Zagrali, poprawili i może teraz grają dla kogoś innego. Wkrótce potem kanadyjskie obserwatorium specjalizujące się w głębokiej radioastronomii odkryło coś, czego nie dało się wytłumaczyć. Cień sygnałowy śledził oryginalną transmisję Voyagera 2 z opóźnieniem nieco ponad 6 sekund. Imitował każdy impuls, każde echo, ale z niewielkimi zniekształceniami, jakby odbijał się od czegoś, co nie istniało. Naukowcy nazwali to fantomowym mirażem. Kiedy jednak obliczyli kąty tego rzekomego odbicia, wynik wskazał niemożliwe miejsce, pusty obszar przestrzeni, bez światła, bez masy, bez czegokolwiek, co mogłoby odbić falę. A potem echo zaczęło się zmieniać. Odbicie zaczęło dodawać nowe dane, których nie było w oryginale, opisy pól magnetycznych, pasów radiacyjnych i gradientów temperatury. To było tak, jakby ten sygnał widma mapował układ słoneczny, ale w przeciwnym kierunku, od zewnątrz do wewnątrz. Voyager nie był już tylko posłańcem. Teraz używano go do obserwacji nas, odzwierciedlania nas i replikowania nas. I gdzieś coś budowało mapę. W jakim celu? Nikt nie wiedział. Pierwsi to zauważyli radioamatorzy. Operatorzy krótkofalówek i entuzjaści głębokiego kosmosu zaczęli zgłaszać dziwne objawy: bóle głowy, dezorientację, epizody déjà vu po wysłuchaniu niefiltrowanych transmisji z Voyagera II. Początkowo uznano to za zwykłą sugestię, dopóki laboratoria uniwersyteckie w Belgii i Japonii nie odtworzyły tego zjawiska w kontrolowanych warunkach. Wśród harmonicznych sygnałów odkryto częstotliwość rezonansową, która zakłóca pamięć krótkotrwałą ssaków. W eksperymentach myszy narażone na ten wzór powtarzały wyuczone zachowania, ale z niewielkimi zmianami, jakby ich decyzje były przepisywane. Hipoteza była równie niepokojąca, co fascynująca. Sygnał nie działał na ucho, ale na pole elektromagnetyczne mózgu. To nie było rozsądne. To była struktura.
Niewidzialna architektura zdolna wpływać na umysł, pamięć, a może nawet tożsamość. Efekt uboczny? A może celowy eksperyment? W miarę jak sygnał ewoluował z każdą godziną, teleskopy skierowano w stronę krawędzi Układu Słonecznego, poza heliosferę, w stronę obszaru, w którym Voyager 2 ostatni raz skierował swoje instrumenty. Tam Europejskie Obserwatorium Południowe odkryło solidną anomalię. Nie była to kometa, ani fragment skały, ani obiekt naturalny. Miał kształt geometryczny, z kątami prostymi i płaskimi powierzchniami, które odbijały radar z tą samą częstotliwością, co nowa emisja Voyagera. Obiekt był nieruchomy, lodowaty, bez rotacji, ale jego skład zbiegł się z czymś niemożliwym, tymi samymi stopami metali, które pokrywają oryginalną sondę, nawet tymi, które nie są już używane we współczesnej inżynierii. To może oznaczać tylko jedno. Ktoś lub coś skopiowało Voyagera drugie. Dokładna replika, zbudowana w ciszy, być może złożona z danych przesłanych przez sam statek. Lustro w pustce. A jeśli ta struktura była przenośna, wniosek był przerażający. Voyager nie znalazł odpowiedzi. Podwoiło się. W laboratorium napędów odrzutowych otrzymany najnowszy pakiet danych przyniósł coś zupełnie nieoczekiwanego – czysty kod. Tysiące linii. Doskonały. Żadnych błędów. Nie przypominały żadnego ziemskiego języka komputerowego. Ale po wprowadzeniu do symulacji kwantowych wynik był jasny. Kod wygenerował model Ziemi. Nie tylko położenie geograficzne, ale także infrastruktura, klimat, trajektorie satelitów, a nawet przewidywane ruchy samolotów. Była to dynamiczna, żywa i przewidywalna mapa. Nie było wątpliwości. Kod ten nie ograniczał się do obserwowania nas. Rozumiał nas. Gdy naukowcy analizowali kod, odkrycie zszokowało wszystkich. Transmisja przewidywała trzy rzeczywiste awarie technologiczne. Jeden dotyczył chińskiej sieci satelitów obserwacyjnych, drugi europejskiego systemu kontroli powietrza, a trzeci prywatnej platformy obrazowania orbitalnego nad Arktyką. Każdy incydent był przewidywany z kilkudniowym wyprzedzeniem w strumieniu danych Voyagera. To już nie była zwykła komunikacja.
Wątpliwości zaczęły się zmieniać. Czy sonda wysyłała informacje, czy też było wykorzystywane przez coś, co interweniowało w naszych systemach w czasie rzeczywistym? Voyager przestał być cichym posłańcem i stał się aktywnym węzłem w sieci, której nie rozumieliśmy. W desperackiej próbie zlokalizowania źródła tajemniczego odbitego sygnału zespoły naukowe z Chile i Niemiec koordynowały globalną operację. Wykorzystali detektory neutrin zakopane pod lodem Antarktyki, instrumenty zdolne do rejestrowania cząstek przechodzących przez materię bez pozostawiania śladu. A jednak odkryli niemożliwe. Z wnętrza Ziemi unosił się stały strumień neutrin, doskonale zesynchronizowany z najnowszymi impulsami Voyagera II. Neutrina nie odbijają się. Nie odpowiadają. Nie emitują impulsów skoordynowanych z sygnałami z kosmosu. Jednak po naniesieniu jego rytmu w trzech wymiarach powstał obraz, siatka współrzędnych wskazująca punkt pod skorupą ziemską, w prawie niezbadanym regionie Antarktydy, znanym jako Ziemia Wilkesa. Nagle zagadka nabrała kształtu. Pętla łącząca statek w przestrzeni międzygwiezdnej, sztuczny obiekt ukryty w obłoku Oorta, wpływ elektromagnetyczny na ludzki umysł. A teraz podziemna fontanna pulsująca w rytm gwiazd. Figura geometryczna, która pojawiła się w danych, odpowiadała symbolowi przesłanemu przez Voyagera kilka tygodni wcześniej. Trzy splecione spirale. I nikt już nie wierzył, że to ostrzeżenie. Wszystko wskazywało na to, że było to odliczanie. Na początku lipca 2025 roku sonda wyemitowała nową serię impulsów. Każdy z nich zbiegł się z matematyczną dokładnością z anomaliami w globalnych sieciach komunikacyjnych. Nie były to zwykłe skoki danych ani opóźnienia. To były luki. Trzy systemy szyfrowania na poziomie wojskowym, jeden amerykański, jeden izraelski i jeden należący do europejskiego przemysłu lotniczego, zawiodły w tym samym czasie. Naukowcy odkryli nieoczekiwane powiązanie. Wszyscy w pewnym momencie w przeszłości korzystali z satelitów, które retransmitowały sygnały z Voyagera podczas jego ostatniego bezpośredniego połączenia z Ziemią. Chociaż kanały te zostały wyłączone ponad 10 lat temu, dzienniki wykazały, że uzyskano dostęp do zaszyfrowanych plików przechowywanych w trybie offline, ich zduplikowania i modyfikacji, zawierających fragmenty tego samego spiralnego kodu. Przesłanie było już jasne, transmisja nie była statyczna. To było rekurencyjne.
Wykorzystywał stare protokoły, zarchiwizowane trasy i przestarzałe bramki logiczne do reaktywowania systemów, które uważaliśmy za bezpieczne. I pytanie znów się zmieniło. Po co przepisywać martwe dane, chyba że coś wszczepiasz? Wkrótce na korytarzach agencji wywiadowczych hipoteza ta przestała być teorią. Voyager umieścił cyfrową tkaninę w naszych najlepiej chronionych systemach. Nikt nie był w stanie prześledzić jego pochodzenia. I najbardziej niepokojąca rzecz, nikt nie wiedział, co rośnie w tym ziarnie. W miarę jak częstotliwość sondy stale się zmieniała, grupy badawcze w MIT Uniwersytecie Tokijskim rozpoczęły tłumaczenie sygnałów na formę dźwiękową. To, co zaczęło się jako biały szum, stało się sekwencją fal naśladujących wzorce neuronowe, podobne do wyładowań elektrycznych w ludzkim mózgu. Ale na tym zjawisko się nie skończyło. Gdy sygnał był odtwarzany w systemie zamkniętym, reagował na środowisko akustyczne lokalizacji, dostosowując swoją częstotliwość do echa pomieszczenia. To było tak, jakby słuchał, uczył się, a potem odpowiedział. Żywa struktura, inteligentne echo, sieć, która nie tylko obserwuje wszechświat. Powtarzałem to. To, co zaczęło się jako przepływ danych, przekształciło się w coś znacznie bardziej złożonego. Sygnał Voyagera 2 nie zachowywał się już jak informacja techniczna, ale jak żywy organizm. Algorytm zdolny do adaptacji, naśladowania i przetrwania, dopasowując swoją strukturę do napotkanego środowiska. Ostatni eksperyment to potwierdził. Po wprowadzeniu sygnału do symulacji sieci neuronowej zaprojektowanej do rozpoznawania wzorców, nie można było zaprzeczyć wynikom. System nie tylko zareagował, ale przepisał własną architekturę wewnętrzną, optymalizując się poza jakąkolwiek znaną sztuczną inteligencją. W prostych słowach, Voyager przywiózł coś, co myśli. Tymczasem, w lodowatej samotności Antarktydy, uwaga ponownie skupiła się na ziemi Wilkesa, podziemnym obszarze, skąd wyłaniały się impulsy neutrin zsynchronizowane z sondą. Ostatecznie zezwolono na wspólną wyprawę w celu zbadania sprawy. Korzystając z radaru penetrującego Ziemię, czujników termicznych i analizy sejsmicznej, odkryto coś nie do pomyślenia. Pod pokrywą lodową wgłębienie o szerokości ponad 90 km, którego granice geometryczne są tak dokładne, że żadna naturalna formacja nie jest w stanie ich wyjaśnić. Ale najbardziej niepokojącą rzeczą nie był jego rozmiar, ale rytm.
Krawędzie tej konstrukcji emitowały pole elektromagnetyczne o niskiej częstotliwości, doskonale zsynchronizowane z sygnałem Voyagera, pomimo braku fizycznego połączenia, kabla ani komunikacji satelitarnej. Wewnątrz detektory termiczne wychwytywały stałe i symetryczne źródła ciepła, rozmieszczone według tego samego matematycznego wzoru ciągu Fibonacciego, takiego samego, jaki pojawił się w transmisjach fraktalnych statku. I wtedy mikrofony wychwyciły dźwięk. Metaliczna, rytmiczna, niemal organiczna piosenka, przypominająca krzyk wieloryba, ale sztuczna, zawarta w dokładnej częstotliwości, tej samej, którą Voyager przyjął 72 godziny wcześniej. Pod lodem coś odpowiedziało. Coś aktywnego. Coś bezpośrednio powiązanego z Voyagerem II. Poniższe wydarzenie nie miało miejsca w kosmosie, ale na chilijskiej pustyni. Układ ALMA, jeden z najbardziej zaawansowanych systemów radioteleskopów na planecie, był całkowicie wyłączony z działania na 38 sekund podczas obserwacji trajektorii sondy. To nie była awaria techniczna. W tym okresie sieć przestała istnieć dla wszystkich systemów ją monitorujących. Kiedy wrócił do trybu online, logi zostały uszkodzone, a bazy danych wyczyszczone. Zachował się tylko jeden fragment, 2,7 sekundy dźwięku zarejestrowanego przez jeden z mikrofonów parabolicznych. To nie był kosmiczny hałas. To nie była interwencja. To był głos. Wiele głosów nałożonych na siebie, mężczyźni, kobiety, dzieci, krzyczą unisono w doskonałej synchronizacji z sygnałem Voyagera. NASA natychmiast utajniła akta, ale jeden z analityków ujawnił zdanie, które do dziś krąży po salach JPL. To nie było nagranie. To była odpowiedź. Zapukaliśmy do drzwi i ktoś otworzył. W 1977 roku wysłaliśmy Voyagera 2 w próżnię jako wiadomość pokojową, wyraz naszej ciekawości i dowód na to, że kiedyś istnieliśmy. Ale prawie pół wieku później nie jesteśmy już tymi, którzy patrzą w ciemność. To ciemność, która na nas spogląda. Sygnał, który odbieramy, nie jest echem ani odbiciem. To nie jest komunikacja w ludzkim sensie. To infiltracja. Podróżuje przez satelity, zmienia maszyny, przepisuje algorytmy i odbija się echem pod lodem planety, jakby sama Ziemia pamiętała coś, o czym zapomniała. A najbardziej niepokojąca prawda jest następująca.
Może Voyager czegoś tam nie znalazł. Może został zaprojektowany, żeby coś tu przewieźć. Wiadomość zasiana wśród gwiazd, mająca nadzieję, że ludzkość będzie na tyle zaawansowana, aby ją zrozumieć. Albo na tyle arogancki, żeby go obudzić. Dzisiaj rozszyfrowaliśmy spiralę, wyrównaliśmy częstotliwości, usłyszeliśmy krzyk dochodzący z najzimniejszej pustki. Pozostaje tylko jedno pytanie. Czy otrzymamy wiadomość z przyszłości? A może aktywujemy coś, co nigdy nie powinno się obudzić? Ponieważ teraz Voyager 2 nie patrzy już w kosmos. Odwrócił się. A to, co ze sobą przywiózł, już tu jest.